No dobra, już mam.
Dawaj tu kurwa, lecimy z koksem. Po co ci rękawiczki?
No jak chcesz coś przytrzymać?
Telefon mi masz trzymać, upaprałeś mi cały telefon.
Ja pierdolę, dobra, wycierałem już rękę.
Po co ci te rękawiczki?
Jedna, jedna chociaż.
No to dobra.
Daj mi ten telefon.
Trzymaj tam, nie pierdol.
Daj, jeszcze mi odwrotnie daje. Jak mam to trzymać do kurwy nędzy? Aha, dobra.
Tak jak teraz.
Gdzie lampka?
Aha.
Czekaj, bo nic nie widać.
To świeć.
Ściskam. Dawaj, lij, lij, bo cię zwieja.
Leje.
Idzie, idzie.
Idzie kurwa. I bardzo dobrze.
Trzyma się to?
No nie, chwila. Bo tu jest kurwa mało miejsca, wiesz?
Daj mi to.
Teraz, no to trzymaj, no dobra, trzymasz?
Um, no.
Raz.
Już się wyrównało.
No i poszło ładnie. I teraz... Dobra, poszło. Teraz trzeba założyć ten.
Przedłużka, przedłużka.
Kręć tam kurwa film do chuja. Jest bardzo ładnie.
Trzymaj to, Maniek.
I to tak, ja otwieram kierownicę, kurwa.
Nie, puść kierownicę już, ni chuja.
No nie no.
Trzymaj to.
Co? Masz tam?
No.
No włóż tam ten.
Wy, wyrównaj.
No wyrówna jak, jak Maniek puścił kierownicę.
Teraz, no.
A idź pan w chuj, chuj. Z wami. Kierownicę Maniek musi, masz, musisz tak...
Nie, nie, nie pójdzie
To trzymaj to, te,
Trzymaj tam
więcej.
trzymaj ten telefon,
kręć.
No nie,
<laughs> Ja...
kurwa!
nie pójdzie więcej.
Pójdzie kierownica więcej.
Chuj kurwa nie pójdzie, kurwa.
Aha. To klucz wyciąg do kurwy nędzy.
O, widziałeś jak pięknie?
A co ci było, co, pan?
Ja pierd...
No bo blokuje w tym momencie.
Dobrze jest! Całe życie z wariatami.
Cicho. Co tak ciemno? Aha, już jest jasno, dobra.
Jak żeś kurwa światło wyłączył.
Cicho. Lij!
No leje.
Tak, kurwa.
Dawaj.
Dajcie coś przytrzymam do cholery jasnej.
Czekaj, jeszcze mogę tym pierdolnąć tu. No i teraz mogę sobie tu.
Bij jeszcze.
Nie no dobrze jest.
Ma, masz miejsce? Jak masz miejsce, to...
Mam i teraz mi weszło fajnie.
Nie! Ma, masz jeszcze ten, ten, tym szpindlem możesz bić, tym, o!
Ja pierdolę.
Jeszcze, lej tym.
Dobra już, kurwa.
Bez przedłużki, bez przedłużki.
Ale ja chcę z przedłużką i chuj. I nikt mi tego nie zabroni. Widziałeś jak poszło?
Zepsuł.
Poszło.
Zepsuł.
Patrz, śruba wyszła. I teraz po jakie... Po jakie Mercera musi kurwa Maniek zapierdalać. Dla ciebie.
O, prrr, szalony, szalony.
I poszło. No i chuj.
Śruba wyleciała, proszę bardzo.
No i...
Nie, kurwa, jak to powiedział, już nie, za mało grzałeś.
Pięknie.
Jeszcze, kurwa.
<laughs> Cześć, teraz musisz zapierdalać po Jagermersery, kurwa.
Trzy razy będę grzał, kurwa.
Jest pięknie, pięknie.
No jest pięknie, poszła kurwa jak masło. Ty.
No.
Dobra.
Zepsuł wszystko.
No dobra, już wyłączaj ten telefon, kurwa, bo...